Dzień dobry, witam Was wszystkich w naszym nowym programie w telewizji Misio Pluszowe Pytania. Przed Państwem mój gość, Misio, a zarazem i też dziadek, no, ma wnuczka, więc no, przyszedł podpowiadać nam trochę na, na parę pytań. Przywitaj się.
Cześć.
No, no tyle ma do powiedzenia na razie. Dobra, to zaczynamy. Pierwsze pytanie. E, czy misie w dwudziestym pierwszym wieku korzystają z komputerów? A jeśli tak, to dlaczego? Powiedz, proszę, opowiedz trochę własnymi słowami, jak to według Ciebie to wygląda.
No to dobrze, no to e, misie tak korzystają e, z komputerów. E, szczególnie do oglądania filmików o pszczołach, planowania spacerów po lesie i zamawiania miodu przez internet. Tylko klawiatura trochę za mała na moje łapki. No wiecie, mam trochę większe rączki od ludzi. Wiecie? No widzicie.
Dobrze, no to drugie pytanie. A jak wygląda Twój pulpit? Porządek jak w ulu, czy chaos jak po burzy w miodowej spiżarni?
Totalny chaos i konie wszędzie jak porozrzucane mioteczki. A ja to nazywam miodowy system organizacji plików. Działa tylko dla mnie.
Aleś się wycwanił. No ale dobrze, no teraz coś bardziej poważniejszego. Porozmawiamy na poważniejsze tematy. No. Co sądzisz o sztucznej inteligencji? Czy misie się jej boją, czy jednak nie?
Nie, my się nie boimy, ale jesteśmy ostrożni.
Proszę.
Sztuczna inteligencja to fajne narzędzie, o ile ktoś mądry je obsługuje. Jakby mi A I pomagało znajdować najlepsze drzewa z miodem, to jestem za.
No, wiadomo, no misie to misie, jednak do miodu ich ciągle przyciąga. No dobrze. No to następne pytanie. Gdybyś mógł zaprojektować jedną aplikację specjalnie dla misiów, jaka to by była?
Aplikacja Miodoradar pokazuje, gdzie w pobliżu znajduje się świeży miód. Ocenia jakość na podstawie zapachu i jeszcze podpowiada, jak nie wpaść na pszczoły. Ha, ha, ha.
Ech, ale ty zabawny jesteś. A jak się uczysz nowych rzeczy? Z książek, internetu, czy może z bajek?
Najlepiej uczę się przez zabawę. Czasem oglądam poradniki na YouTubie. Takie dla misiów. Czasem ktoś mi coś przeczyta. Ale najwięcej uczę się, kiedy ktoś kiedyś mi pomógł Bo ja wtedy coś zepsułem. Nie wiedziałem, jak to zrobić do końca. Jak to naprawić. Bo ja się nie znam tak na naprawianiu.
Dobrze. No to ostatnie pytanie dla misia. Gdybyś miał powiedzieć jedno zdanie dla wszystkich dzieci i dorosłych korzystających z komputerów, co byś powiedział?
Używajcie komputerów z głową, nie tylko do grania, ale też do tworzenia i nauki. I pamiętajcie, nic nie zastąpi prawdziwego przytulenia. Nawet najnowszy model tabletu. Zapamiętajcie to.
Misiu, dziękuję Ci za ten wywiad. Dziękuję, że znalazłeś czas dla naszej stacji telewizyjnej, bo jak wiecie, drodzy widzowie, my się ciągle stale rozwijamy. Widzicie to nowe studio, jeszcze jest w remoncie, co prawda, ale musieliśmy przyspieszyć trochę tutaj, bo no bo trzeba szybko się rozwijać, no jak wiecie. Więc wpłacajcie na zrzutki te nasze telewizyjne. I co? Dziękuję, drogi misiu, za dzisiejszy wywiad. Dziękuję, że byłeś moim gościem.
Ja też dziękuję. Pa, pa!
Pa!